Witam, gdzie jesteśmy, o czym będziemy mówić? No wszyscy chyba doskonale wiedzą, bo tu z tyłu za mną jest punkt Gorzowa bardzo charakterystyczny. Każdy mieszkaniec Gorzowa wie, gdzie jestem. Jestem koło ulicy Grobli, z tyłu za mną jest Kościół Chrystusa Króla. Obiekt, yy, który jest yy, po katedrze bodajże najbardziej charakterystycznym obiektem yy, w Gorzowie, a na zawarciu to zdecydowanie najbardziej taki charakterystyczny. Każdy, kto wjeżdża lub wyjeżdża do, z Gorzowa w stronę południową, ten kościół widzi. Opowiem historię tego kościoła, opowiem historię o architekcie, który, który go zaprojektował. Przejdziemy się we wnętrzu, wejdziemy na wieżę. Będzie fajnie, na pewno. Będzie fajnie, obiecuję. Mało kto z mieszkańców naszego miasta zdaje sobie sprawę, jak, jaka to jest perełka architektury. To jest kościół z niesamowitą wręcz taką bryłą. To jest, to bryła jest okrągła i to jest taka perełka modernistyczna, ale z takimi naleciałościami jeszcze takimi barokowymi. Bardzo ciekawa bryła, bardzo ciekawa. Mało takich kościołów jest, a z taką bryłą całkowicie okrągłą i przykrytych takim, takim dachem, jakby nawet można powiedzieć cyrkowym. To z tego, co się dopatrzyłem w internecie, to są takie trzy kościoły. Ale ten nasz, ten nasz właśnie Kościół Gorzowski Chrystusa Króla jest, jakby to powiedzieć, najbardziej wpisany w okrąg. Naprawdę ciekawy. Zaraz wyjdziemy do wnętrza, wszystko pokażemy.
Jak widać, znajdujemy się przed głównym portalem świątyni Chrystusa Króla, a tutaj widzimy takie aniołki, nie aniołki. Otóż są to symbole czterech ewangelistów. Czterech ewangelistów, jak wiadomo, przedstawione są czterema różnymi symbolami. Marek jako lew, Mateusz jako człowiek uskrzydlony, w zasadzie czasami jako anioł, Łukasz jako wół, a Jan ma swój, za swój symbol orła. I właśnie ci ewangeliści widnieją tutaj na naszym głównym portalu tej świątyni, bo zapamiętajmy, że ta świątynia była wybudowana jako świątynia protestancka, a protestanci, jakby to powiedzieć, szafowali bardzo ostrożnie symbolami i ozdobami. Blasku kościołowi dodaje tak, taka cegła klinkierowa, która lekko się błyszczy, jest tak jakby lakierowana i dodaje takiego piękna całej tej budowli. Projektantem tego kościoła był bardzo znany, bardzo taki, można powiedzieć, genialny architekt Kurt Steinberg. On zaprojektował wiele kościołów, ale wydaje mi się, że właśnie ten jeden, ten właśnie nasz gorzowski jest taką perełką w koronie tego, co on zaprojektował. On nie zaprojektował tu, w Landsbergu, oprócz tego kościoła, który przed wojną nosił imię Marcina Lutra i był kościołem protestanckim. Proszę sobie wyobrazić, że tu zamiast ołtarza była po prostu ambona i było więcej, jeszcze jeden rząd ławek, gdyż protestanci nie przyjmują komunii. Było po prostu można więcej miejsc siedzących umieścić. On oprócz tego, że zaprojektował nam ten piękny kościół, zaprojektował również, i to trochę wcześniej, nieistniejącą już kaplicę na tym cmentarzu, w którym obecnie jest Park Kopernika. Tam, gdzie teraz jest fontanna, ta taka okrągła, taka dziwaczna trochę, przedtem, przed wojną i nawet trochę po wojnie była kaplica cmentarna. Bardzo ciekawy też budynek. O, teraz po niej nie ma ani śladu. Jak uda mi się znaleźć zdjęcia, to tutaj przedstawię jeszcze zdjęcia tej kaplicy cmentarnej. A tu proszę podziwiać nasz przepiękny kościół. Poprzednio świątynia ta nosiła nazwę Świątynia Marcina Lutra i była właśnie dla wyznawców luteranizmu. Planowano ją, ją wybudować przed rokiem tysiąc dziewięćset czternastym, z inicjatywy pierwszego duszpasterza Zawarcia Paula Textora. Jednak no co, wybuchła pierwsza wojna światowa i no, plany musiały zostać odsunięte na później i dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym rozpoczęto budowę tego kościoła. Został on poświęcony w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Architektem tej budowli niesamowitej, zresztą tak jak już wspominałem na początku, był Kurt Steinberg. Ten Kurt Steinberg był osobą, był architektem takim naprawdę genialnym, tym bardziej, że niektórzy architekci, ba-, architektom niektórym bardzo ciężko jest zmieniać style architektoniczne, które akurat są w modzie, bo style w architekturze to również są pod wpływem mody przecież budowane, tak, tak powiedzieć. Kurt Steinberg nie miał najmniejszego problemu przeskoczyć z jednego stylu w drugi, z drugiego w trzeci. Znajdował się wszędzie, w, w każdych okolicznościach bardzo doskonale sobie radził. Potrafił podążać za zapotrzebowaniem, za modą, ale miał takie jakieś, no ja wiem, czy to skrzywienie, hmm, taką, taką wizję miał. Lubiał budynki okrągłe i właśnie ta taka rotundowa budowla, jaka jest u nas tu w kościele Chrystusa Króla w Gorzowie. I on takich kościołów okrągłych postawił więcej. Takie naj-, z tego, co widziałem w internecie, najbardziej okrągłe kościoły zbliżone taką formą do naszego są w, we Frankfurcie nad Odrą oraz w Berlinie. Ale, ale z tych wszystkich kościołów ten nasz gorzowski, Chrystusa Króla, jest najbardziej zbliżony do okręgu. Nie ma żadnych nadbudówek, dobudówek, przybudówek. Z przodu jest tylko wieża, a z tyłu taka rotundowa budowla kryta takim stożkowym, <laughs> prawie można powiedzieć namiotowym dachem. Wszystko w przepięknym stylu. Y, tutaj wręcz ta atmosfera w środku aż namawia, aż zmusza do medytacji. W oknach prezbiterium są umieszczone witraże, już takie współczesne, wykonane z okazji pielgrzymki Jana Pawła drugiego, który przybył tu do nas do Gorzowa w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. I o tych witrażach jeszcze wspomnę, gdyż są one, jakby to powiedzieć, połączone z Jackiem, który kręci nam tutaj kamerą i wszystko ładnie pokazuje. Wszystko zaraz opowiem.
Kolejnym zabytkiem, który jest, jest całkowicie niedoceniany w naszym mieście, są te tutaj organy, za którymi teraz tutaj siedzę. To są organy wykonane w pracowni bardzo znanego organmistrza Wilhelma Sauera. Pracownia Wilhelma Sauera mieściła się obecnie to Słubice, wtedy to był Frankfurt nad Odrą i ten Wilhelm Sauer był takim geniuszem, jeżeli chodzi o wykonawstwo organów. Organy Wilhelma Sauera są znane na całym świecie i dzięki temu, że ta pracownia jego, no bo to jak Słubice to dosyć niedaleko, to ten u Wilhelma Sauera wykonano te przepiękne organy. Mamy jeszcze w Gorzowie jeszcze jedne organy wykonane przez, w pracowni Wilhelma Sauera. To są organy w naszej gorzowskiej katedrze. Jak się uda, też jeszcze o tym kiedyś zrobimy odrębny odcinek. A tutaj proszę popodziwiać nasze przepiękne organy. Jak witraże są połączone z, z, tak powiedzieć, z drugą osobistością tego kanału, czyli z Jackiem Kowalonkiem? Otóż yy, część przynajmniej tych witraży wykonał jego ojciec, znany na cał- w całej Polsce witrażysta. Ale przejdźmy do organów. Organy tutaj są takie perełką tutaj tej, tego kościoła, yy, wykonane w pracowni Wilhelma Sauera. Aj, ta pracownia to jest, yy, to jest światowy top organów. Organy wykonane w pracowni Wilhelma Sauera grają między innymi w Moskwie, w Berlinie, w Amsterdamie, Lipsku, Petersburgu, a nawet Jerozolimie, czy tam, czy tam nawet Tokio. To jest taki świat, jak już wspomniałem, światowy top organ. Ponad tysiąc sto organów wykonanych zostało w pracowni tego Wilhelma Sauera, którego czasami się czyta jako Sauer, a czasami jako Sauer. Niemieckiego języka to ja niestety czasami nie jestem w stanie ogarnąć. Brzmią cudownie, są doceniane te organy na całym świecie, a oprócz tego tutaj kościoła na Grobli grają również w naszej gorzowskiej katedrze oraz w podgorzowskim Gralewie też można podziwiać takie organy wykonane w pracowni Wilhelma Sauera. Będąc na mszy w tym kościele, proszę zwrócić uwagę na ich piękne brzmienie. No i teraz taka całkowita perełka. Nie widziałem nigdzie, żeby ktoś tutaj <laughs> przedstawiał jakieś zdjęcia z wieży kościoła Chrystusa Króla na ulicy Grobli. Z tyłu za mną trzy piękne, majestatyczne dzwony. Na niektórych napis jest z datą tysiąc dziewięćset trzydziesty, czyli z datą, kiedy ten kościół był wyświęcany. Natomiast na tym widnieje data tysiąc dziewięćset czternasty.
tysiąc dziewięćset osiemnaście. Tu musiałby się wypowiadać już jakiś specjalista od dzwonów na ten temat, co to napisy znaczą. Ale jest tutaj fantastycznie. Widać całe miasto. Szkoda, że w Gorzowie nie ma podobnego punktu widokowego. No, ale chociaż możemy przedstawić to na filmie, jak tutaj jest fajnie.
A dzwony towarzyszą człowiekowi ciągle, od narodzin aż do śmierci. Są z nim w godzinie smutku i w godzinie triumfu. W Polsce najstarszym dzwonem jest tak zwany dzwon Nowak w katedrze wawelskiej, odlany w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym pierwszym. Tutaj nie mamy tak starych dzwonów. Tutaj te dwa mniejsze dzwony odlane są w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym i ten środkowy prawdopodobnie też, gdyż pokusiłem się na tłumaczenie napisów, które są umieszczone na tych dzwonach. I tam jest napis bardzo ciekawy. Nie będę czytał po niemiecku, bo to nie jest język, którym się umiem posługiwać, ale w tłumaczeniu dowolnym jest na jednym dzwonie napisane tak: O ziemio, słuchaj słowa pańskiego w Landsbergu. No, to piękne, piękne motto. A drugie natomiast z napisem Weltkrieg, czyli wojna światowa, dla upamiętnienia ofiar wojny światowej lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. To ten największy ma taki napis. Ten taki pobijak, co znajduje się w środku dzwonu, to jest serce dzwonu. Te serce, uderzając o brzegi dzwonu, wywołuje właśnie dźwięk, który nazywa się bicie, bo dzwony biją. Oczywiście, oczywiście dzwony biją. Jak jest zawieszonych kilka dzwonów, no to jest trudno uzyskać taki komfortowy, piękny dźwięk, żeby one sobie nawzajem nie przeszkadzały. Potrzebny jest dzwonnik, który potrafi, ma te wyczucie ry-, rytmu, który ma wyczucie tego stylu. Natomiast Niemcy już na początku dwudziestego wieku postanowili rozwiązać to w sposób, <laughs> jakby to powiedzieć, nowoczesny i rozwiązali to w ten sposób, że używają do tego, do bicia w dzwony silników elektrycznych nastawionych na takie krańcówki, które odchylają dzwon w prawo, w lewo, w prawo, w lewo i nadawają częstotliwość yy, prawidłową. Nie potrzeba do tego fachowych. Yy, tu widzimy właśnie te urządzenia, które sterują dzwonami. Yy, z, z powodu, to, ktoś zainteresowany techniką, to dla niego to jest i takie krańcóweczki widzimy, yy, które mm, sprawiają, że dzwon wychyla się w jedną bądź w drugą stronę i w tym momencie niepotrzebna już, niepotrzebny jest wykwalifikowany dzwonnik, tylko technika. Tak, technika w służbie człowieka, a Niemcy Opracowali nawet normę dla dzwonów. Norma ta nazywa się D I N czterdzieści jeden siedemdziesiąt osiem i ta norma określa wymagane parametry ruchu dzwonu.